Kurde, wstałem dopiero niedawno, wróciłem chyba o piątej i śmieszna akcja ogólnie, bo byłem sobie na klubach. I akcja wygląda tak, że kurwa, podchodzimy tam ogólnie wejściem dla V I P-ków, czy tam coś na hasło, nie mam pojęcia, pierwszy raz tam byłem. No i mam od razu opaski bez stania w kolejce takiej jebitnej yy, i możemy wejść, tylko mówimy do ziomka, co mamy zrobić z kurtkami. On mówi, nie no, do szatni to trzeba od początku stać w kolejce. No ja tak patrzę na tą kolejkę, kurwa, myślę, no nie, no nie będziemy w niej stać. No i ziomek tam spotkał jakichś swoich kolegów, to my poszliśmy za nim, yy, bez stania w tej kolejce. W sumie to tak, nie wiem, z dziesięć osób się cofnęliśmy do tyłu, no ale to chuj, wjebaliśmy się tam. I oddając kurtkę, ochroniarz powiedział, że no tutaj macie na jeden numerek dwie kurtki, inaczej się nie da. Ja tak myślę, no chujowo później jak mamy siebie szukać. No ale nic. Posiedziałem tam z sześć godzin może, czy coś takiego. Ziomeczek pisze, no ja już spadam, dawaj szybko, przynieś mi ten numerek. Jestem pierwszy w kolejce, yy, po kurtkę, tylko nie mogę odebrać, bo nie mam tego numerka. A ja mówię, dobra, to idę ci go zanieść. No idę mu zanieść ten numerek. Kurwa, on stoi tam ten pierwszy w kolejce, ja tam podchodzę, jakiś chłop mnie kurwa ciągnie i mi mówi tak, ej, kolejka jest. Ja mu mówię, no mordo, tutaj jest mój ziomeczek, my razem mamy numerek, więc no sorry, taki mamy klimat, muszę mu to dać. A mówi, nie obchodzi mnie to, idź na koniec. Ja mu mówię, nie no, chyba cię ziomek coś pogięło. A mówi, to taki mądry jesteś, to widzimy się przed klubem. No, wyszedłem sobie z tego klubu, poszedłem sobie normalnie stamtąd, bo stwierdziłem, że nie no, nie będę się z nimi zaczepiać, z jakimiś kurwa dzbanami jebanymi. No, i poszedłem sobie, stałem na trzech czerwonych światłach, przeszedłem przez cały rynek we Wrocławiu i oni do mnie nagle dzwonią na Messengerze, ale się obstrałeś, gdzie jesteś? Po dziesięciu minutach, kurwa, jak oni stali za mną w kolejce. Ja nie wiem, co oni tam robili, <laughs> ale dziesięć minut kurtkę odbierać to trochę długo. No, yy, więc trochę dziwna sytuacja, ale trochę mi dzień popsuli tym swoim zjebanym zachowaniem. Tak strasznie lamusiarsko z ich strony, no ale cóż. Yy, w ogóle spotkałem tam Naturala, takiego czarnego ziomeczka. Śmieszne jest to, że przed tym jak tam poszedłem, oglądałem wywiad z Unitro, który mówił, że Natural to w sumie tam jest częściej niż w domu w tym klubie właśnie, ale ten klub się nazywa Drugie Dno i to jest po prostu kurwa dno, a nie drugie, nie? W życiu chyba w gorszym klubie nie byłem. Takie, nie wiem, jakiś rozjebany jest totalnie, kolejka jest wszędzie do tych tych. Nie dość, że na wejściu jest kolejka, to jeszcze do baru, co nie? Że zanim się tam dopchacie, jeszcze jest ciemno wszędzie, żadnych świateł nie ma. Ja rozumiem, że prąd drogi, ale no halo, można trochę zainwestować, nie wiem. W życiu większym syfie nie byłem niż to drugie dno. A więcej tam na pewno nie pójdę. Ale bo jeszcze jakieś patusy, w ogóle pierwszy raz żula widziałem na klubie. Ja nie wiem, co to miało być. Chłop se normalnie <laughs> nie tańczył tam, kurwa. Najlepsze jest to, że mijałem go z trzy razy i za każdym razem nie wiem, co tu się dzieje. <laughs> Czemu żul jest na klubie? Ale to jest drugie dno, po prostu, wiecie, on dla klimatu tam był, co nie? Pasował, wpasowywał się ide- idealnie czy coś. Ale dobra, mniejsza, koniec o tym.